Cześć, witajcie na moim kanale. I tutaj na wstępie od razu chciałbym podziękować za 10 tysięcy subskrybentów, czyli 10 tysięcy ludzi na moim kanale. Takiego czegoś to nie spodziewałem się nigdy, jak to zaczynałem, to po prostu tak nagrywało się, bo się nagrywało, a jednak no coś chyba się dzieje u mnie, coś tam znaczy, jeżeli tyle ludzi <laughs> no jest na tym kanale, no bo ponad 10 tysięcy osób, no to naprawdę trochę jest, także bardzo dziękuję, bo naprawdę to jest takie, jak to powiedzieć, tak mądrze, budujące człowieka i żeby dalej to nagrywać i prowadzić ten kanał. Myślę też o jakimś odcinku specjalnym z tej okazji, ale to coś pomyślimy. Na przykład pytaliście, czemu nie było odcinków. No, temu nie było, że kurde praktycznie przez 2 tygodnie nie było pogody. Dopiero dzisiaj jest troszkę lepiej. A co tam się działo u mnie? A pokażę wam. Coś tam się podziało niewiele przy przyczepie. Jak widzicie, jeden płat już blachy mamy zamontowany. Wyjdziemy na górę. Opa! O, przyspawany. Także trzeba dziś ogarnąć też resztę blachy. Jeszcze nie wiem gdzie, bo w sklepie jest, wam powiem troszkę drogawa, ale może gdzieś uda się od kogoś nabyć taką używaną blachę, dwójeczkę, bo dwójeczka musi być na podłodze, czyli 2 mm, a tak jedynka, półtora myślę na burty. Chyba że ktoś ma z widzów, a jest w niedalekiej okolicy, gdzieś w Małopolsce, to by było fajnie nabyć. Także co, tyle się podziało z przyczepą. Och, zawsze jakieś postępy są, widzicie tu kolorek. Tutaj jeszcze to wszystko będzie trzeba ogarnąć, bo wiadomo, te szpary to są, jakie są, wiadomo, że kurde, powinna być wcześniej podłoga, później burty, ale to będziemy jeszcze wszystko regulować. Ja wam powiem, nie wiem dokładnie kiedy to będę robił dalej, ale zima długa. Co dalej? A teraz co? No jeszcze nie porany, ale lecimy teraz tak. Na kępę trzeba posprzątać resztę grochu. Także co, trzeba sobie sprawdzić stan, proszę ja was, paliwa. O, tutaj moim patentem. O, cyk. Tak. O.
Czekaj, gdzie ja sobie to położę? A tutaj. Będzie stało? No, jakoś będzie. No, to i tak to nie jest w sumie mój patent na sprawdzenie paliwa, tylko kogoś tam. Przemierzymy, ile jest centymetrów. Jest, widzę, jakieś 13. A więc tu mamy tak, C330, C360. Więc 13 centymetrów. Proszę ja was, więc mamy jakieś około 17 litrów paliwa w baku. No. Proste, a działa. Więc co, zamykamy maskę. Paliwko sprawdzone. A jeszcze może by jedno sprawdził, co sprawdzam wam powiem dość często, bo są to wiadomo sprzęty wiekowe. Co prawda nie jest w najgorszym stanie, ale no zawsze patrzę, jest płyn, kurde, nad tymi dziurkami w chłodnicy? Jest. A więc jest ok. No. To trzeba, jak to mówi pan Kazimierz z kanału O2 Solo. Proszę ja was, woda, paliwo, olej, on tam jakoś tak to mówił. Sprawdzam, wiem, że jest pełno, jadę. No. Także zamykamy maskę i niech stoi 60. Cyk, cyk. Dobra, o, tą taką fajną metrówkę, kurde. Jeszcze to jest taka produkcja rosyjska. 5 meter. <laughs> 5 metrów. No ciekawe, nawet nie wiem skąd ją mam, ale taka fajna, bo jest porządna. No, dobra, także co? Odkładamy, a pokażę wam jeszcze, jak tam te poplony z tyłu urosły. Oj! O, kukurydza sobie wisi. <laughs> No, suszy sobie, tak właśnie patrzę, szczury chyba nie zjadły. Chyba nie, no przez jedną noc. No, także dopiero dzisiaj mam taką normalną, można powiedzieć, pogodę. Tak serio, bo kurde naprawdę loło i loło i loło, a człowiekowi się robiło przykro, bo nic nie zrobione, nie? A jak rolnik ma nic nie zrobione, to chodzi zły i sfrustrowany. No. <laughs> O. Tak to proszę ja was wygląda. Zazieleniło się. Nie, to sobie jeszcze porośnie. Myślę. Co najmniej z 2 tygodnie. Co najmniej, albo nawet więcej. Niech rośnie, kurde, to aby przed zimą to zaorać i będzie luks. No. A jeszcze to jest, pokażę wam z innego punktu, bo tak pod słońce to tak nie widać. No, ale jest gęsta, bo także myślę, że masa zielona będzie dość dobra pod groszek. To moi mili, odpalamy 60 i trzeba do roboty lecieć, kurde, to ten groch dosprzątać, bo kurde, udało się nam zrobić tam wtedy połowę wyrwać, a reszty nie, no bo oczywiście lało.
O Jezu, także zobaczycie sobie teraz rozruch. O, tu was gdzieś położę. Zimnej 60 po nocy. Także co, cyk, włączamy masę. O, a jest dźwięk. <laughs> I cyk, gaz. I... O, zimno. Niestety. O, i poszło. Coś mi się, kurde, gaz nie chciał cofnąć. Nie wiem. Teraz wszystko będzie ok? Nie, okej. Nie wiem. Wiadomo, tu nie ma żadnych już temperatury idą do cyklu 0, no to nie ma żadnych świec, więc tak się może zająknąć. Znaczy akumulator jest tam też to idealnie doładowany, to nie wiadomo. O, już podpinamy wóz. Z małą pomocą mamy, mógłbym wyskoczyć, ale... O, do rady? Troszeczkę, hop, i chyba jest. Bolec pasowny. I to i wam powiem, kurde, jest, nie, dopasowałem sobie go tak porządnie.
Bolec jest luks.
A wiecie, że jak nie ma bolca, to...
Można dostać.
<laughs> Pierdolco. No.
Czekaj.
Co? A, podnóżek. Muszę właśnie dospawać go, kurde. Dobra. I jedziemy. Do roboty. Do roboty, do roboty. Gdyby było tak, że człowiek bardzo chce. Tarararararara. Ona śpiewa, to ja se pośpiewam. A co se będę? O.
No i tak, jak to się mówi, moi mili, dojeżdżamy na robotę. <laughs> Trzeba to pole posprzątać, bo trzeba orać, trzeba, kurde, pszenicę siać. No, do końca tego miesiąca to ona musi być zasiana. Niby nic się jeszcze nie dzieje, ale wiecie. Jednak co termin, to termin, nie? Przed wszystkimi świętymi pasuje, żeby już, kurde, była w ziemi, nie? Tak, kurde, to trochę błota narobiło. O kurde. No, ładnie. Czy to nie będzie znosiło? A może nie. To może jako wyskrobiemy. Nie, tak nie. Ale tutaj ta droga, kurde, to jest... Nie wiem. Taki offroad. Dajcie spokój. No i co, dojechaliśmy. A troszkę może w tył, mama się przyjedzie audicą. Dobra. I wylądował. O Jezus. Uff. Została do zrobienia połowa. Ostatnio wyrwałem, kurde, tyki do połowy i zaczęło lać. I tak stało. No ładną chwilę. Także co? Trzeba się brać do działania. He, kurde, jak fajnie Ursusik wygląda. Z wozem tak na tle zamku. <laughs> No, popatrzcie. Tam mamy zamek na Melsztynie, tutaj Ursus z wozem. Ładny kadr, nie? Mama przyjechała audicą, bo jeszcze muszę nią wyjechać, sobie zrobimy tutaj taki off-road, zobaczymy, czy wjadę. Powinienem, no. 80 to 80. O, przekazuję operatorowi.
To ominiesz tutaj.
Wiem. Dobra, trzymaj. Może tam sobie iść bardziej na pole, a zobaczymy, czy wjadę spokojnie.
Daj spokój.
Nie wiem, czy...
<laughs> O, zobaczcie, trochę mnie zniesło. <laughs> Nie no, przerypane, bo ta droga jest cała tutaj rozwalona. Wjechać się tu nie da i trzeba kombinować. No trochę mnie zniosło, dobrze, żebym kurde cofnął. To już trochę auta szkoda, no ale cóż. Co poradzić? Że co, jedziemy pod to pole i trzeba coś robić. No. A Audica to jest czołg. Ale mimo wszystko stare auto, ale szkoda go, tak? No ale co miałem zrobić? Jakoś musiałem... No delikatnie. Ach, braja. Jakoś musiałem, wam powiem, wjechać delikatnie na to pole. Ale to jest to 87 rok. Chodzi bryka. Tylko ta rzeczywiście to takie coś, to mi go to jej szkoda. Mimo wszystko. No ale co poradzić. Taki mamy klimat. No i zobaczcie, mamy trochę później, już się robi ciemno. I co, posprzątane, tu jeszcze zostało trochę tych do wyzbierania. O, wóz załadowany, wszystkiego nie będę pakował, bo to ciężko i co, i będziemy jechać. No, 60 gotowo i pospinanie jedziemy. Co, będziesz to gadać?
Nie, ja się nagram, jak już wyjeżdżał.
Aha, no dobra, bardzo dobrze. Operator jest potrzebny, także co? Jedziemy!
Wskakuj do jeepa i
Jedziemy, proszę ja pani.
światła pięknie zaświeć.
O, widzę jeszcze audycją wyjadę, bo tutaj trochę jest błotnisto. Audycja je pojechała. Lecimy. 60 czeka. Ua!
Trójeczka i jedziemy. Ładunek zabezpieczony, ściśnięty. Możemy jechać. Zobaczymy, czy nas będzie znosiło, ale chyba nie. Przez dzień sobie podeschło. Tam coś pchał na bok, ale to dobrze jest. Elegancko. No, lecimy. No i słuchajcie, po robocie już w domu. Na dzisiaj wystarczy, tam jutro trzeba jeszcze resztę pozbierać, to już nie problem, trzeba będzie to orać i siać. A tymczasem, o, kolacja. Słyszeliście piosenkę o mortadeli, czy nie? Może słyszeliście? <laughs> Dobre? <laughs>
Bardzo dobra, chcę jeszcze samemu zrobić.
O właśnie, jak ktoś zrobi, to jest po eleganckie, jak się samemu zrobi, to niedobre. Mortadela, mortadela. No, także co? Dzisiaj w filmie tyle, bo nie będziemy tam... Mamy denerwować, niech se poi dobrze. <laughs> No i jak wam się spodobało, to możecie skomentować i dać lajka, jak się wam tam będzie chciało. <laughs> I komentarz. No i wiele tam już tam się powtarzam, jest ta opcja tam podbijania filmu obok komentarzy, ale to jakby ktoś miał ochotę. Także co, no to na dzisiaj byłoby tyle. Cześć!
Bye bye.